A idę tylko po nóż. Chyba że ty idziesz po nóż.
Siemano.
No to ty ja.
Dzisiaj.
Czekaj, bo my cicho, bo my nagrywamy.
To dobra, przepraszam za te jęki, ale
Trochę.
no, bo jesteśmy.
Ale lecimy.
No, dobra, w dzisiejszym odcinku dzwonimy do klauna z Koszaliny.
Dzwonimy do tego klauna. Tak, to prawda.
Jak ktoś odbierze, to nie wiem, co to będzie.
To prawda.
Jak odbierze klaun, uwaga.
No. Dobra, dzwonimy.
Wchodzimy klawiatura 889 i czekajcie.
Mam pod ten numer, mam nadzieję, że mam zapisany. Masz zapisany?
Mam zapisane, czekajcie, czat.
Masz zapisany?
939. Znaczy 990 993, uwaga.
939.
I 5, 4 i 5, 4, 3, 5. I uwaga, 5, 4, 5.
Dobra, 5, 4, 5. Kurde, no to od razu włączysz mikrofon. Dawaj, szybko.
Dobra.
Co to będzie?
Czekajcie na chwilę.
Jezu, ty wyglądasz z tym nożem, jakbyś miał zabić kogoś. To wygląda, jakbyś chodził z tym nożem, jakbyś miał kogoś zabić.
Ja się boję dzwonić, bo coś się stanie. Uwaga. Krzysiek, piona.
Dzwonimy?
Czekaj. Żółwik, żółwik, beczka, piąteczka, nie mówimy nikomu.
Beczka.
Wy też, widzowie, nie mówcie.
Proszę, nie mówcie mamom. Nie mówcie swoim mamom, bo wtedy będzie problem.
Dobra. Ja się boję do tego dzwonić, ale...
No, ja też się boję. Ale trzeba. Mamy taki challenge. Niestety od kolegi, że...
Od Alanetego, wpadajcie na jego kanał, link macie w opisie.
Jak nie?
No. No nie mam linku w opisie, ale wpiszcie sobie.
Jak kogo?
Nie, ja się chyba boję dzwonić, bo wyskoczy na pewno niedostępny tam sieć. A na innych telefonach to działało. Na innych na przykład odcinkach.
Dawaj, dawaj.
Nie, czekajcie.
Dzwoń.
A bo ja wiem co. Nie będzie,
Jeśli zostawicie 50 łapek w górę.
to dzwonimy do klauna z Koszaliny przy moich znajomych, którzy nagrywali ze mną, czyli Dawid, Krzysiek, Adi, Krystian, Alanetti i znajomi. Uwaga.
I inni znajomi.
Ale zamiast tego zadzwonimy dzisiaj pod 10 numerów.
Nie, nie.
Jakiś...
Nie, nie, do klauna z Koszalina dzwonię.
Ale ja się boję, kurde, stary, jak na przykład...
Nie bój się, jaki bój dupa, bój dupa, bój dupa, bój dupa.
Albo, czekajcie, od razu coś albo
Trochę bój dupa.
jak będę miał kasę na koncie, to wiecie co? Będziemy dzwonić pod kierunkowe.
Dobra, nie. Gościu.
Dawaj do klauna z Koszalina, dawaj, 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 dawaj.
Ja pierdzielę, ale ja się stresuję.
Nie stresuj się, gościu.
Ale czat, słuchajcie, bo mogę puścić wam krótki na szybko filmik, ale chcę, nie z tego WhatsAppa, tylko chcę wam pokazać coś.
Nie puszczaj tego filmiku. WhatsAppa.
Nie, na YouTube chcę wam coś pokazać.
Nie, to ten filmik, ja go chyba znam.
3D tam, subskrybujcie mój kanał.
Dobijamy 20 łapek w górę i robimy wielkiego live'a 2 godziny.
2 godziny jakoś robimy. Dobra, uwaga.
Dzwonisz?
Nie, tylko dzwonek do drzwi, dzwonek iPhone.
Daj.
Czekaj, dzwonimy. No czekaj, bo coś piszę. Dzwonimy do...
Daj, to ja to wpiszę szybciej.
Dzwoni do mnie trąba. Czekaj.
Dzwoni do mnie trąba, mówi dawaj nutę.
Dzwonimy do debil. Dzwoni debil.
Mówi trąba.
Dzwoni debil. Czekaj, dzwonimy.
Dzwoni debil, dzwoni debil, dzwoni debil.
Dzwonimy do klauna.
To ty robiłeś ten odcinek?
Klauna? Nie. Z
Napisać ci to szybciej?
Koszalina. Dobra, mam to. Dzwonię do klauna z Koszalina. Zobaczmy, jakie będą filmiki.
I co?
Kurde, jak jest twój net?
Nie powiem ci, bo ja nie znam hasła.
A twoja mama zna?
No.
A kto to był ten pan? Ten wujek.
To mój wujek.
Dziwny bardzo, tak. A nie mów to nikomu, okej?
Zabiję cię.
Dlaczego?
Bo on jest fajny. Film jak jeden strzał.
Ej.
Dobra, jest.
O, jest. Czekajcie. Śladami klauna mordercy z Koszalina. Dzwonię do klauna z Koszalina. Karaś.
Co?
W tej chwili jeść. I to natychmiast.
Okej, idę. Dobra. Poczekasz tu chwilę?
Dobra, oglądam.
Ja nie chcę na to patrzeć.
Dobra, nie.
Zaraz przyjdę.
Dzwonimy, jednak nie. 50 polubień, to idziemy do klauna. 6, 9, 8, 682, 1. Uwaga. That's the creepy CEO. Nie. Dzwonię do New Mobile Correct. 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Nie, lepiej nie. Czekajcie. Hop, hop. Uwaga, 21. Hashtag. Ciekawe, dokąd się dodzwoniłem. Ej, czekajcie. 364.
4, 4. Spróbujmy ten numer. 1000 3 6. Uwaga, mam przed sobą taki, nie wiem, do kogo to jest numer, ale boję się. Na innych nie próbujemy tak. 0 0 1 0 0 1. To jest teraz taki tajemniczy numer w wpisach. 800 01 820 0 2 6 7:55. Czekajcie, dzwonimy. 1. Dobra, dzwonimy. 1 0 1 0 1 0 1 0. Uwaga, 0 1 0 1. I przez cały czas musimy tylko jedynki spróbujemy może tutaj. Tych zmarłych. Ja się boję na to dzwonić. Nie, ja zadzwonię pod tajemniczy bardzo numer. Uwaga. 90 90 0 0 9. Czekajcie, dzwonimy do Bielsko-Białej. Uwaga. 0 próbujemy. 30. Drugie. Mary, mo, mo, mo. Terbary, klak, klak, klak. What the... Sprawdźmy kierunkowy. Plus, próbujemy, plus, próbujemy. Byliśmy wiem, to spróbujemy plus 50, plus 50. 1, 500, uwaga, 501, dokąd to jest? Nie ma. Nie wiem pod jakie. 45, uwaga. Dania, pamiętam jak 52, uwaga, uwaga, tylko Korea Południowa. Oh shit. Korea Południowa, próbujemy 80, 800. Okej.
Próbujemy 88, 5, 8. Dobra, numer. Nie, próbujemy na ten numer. 30, nie, próbujemy 30. Kierunkowy łączy się. My 33 to jest pewno chyba do Francji. Dłuższy numer kierunkowy to 852 58 1 65 Hong Kong, Hong Kong, oh shit, Hong Kong 800. Próbujemy numer 888 550 535 80 01 1 i tak 1 1. Donikąd próbujemy 874 5 881 to jest do Japonii. Próbujemy 883. To jest kierunkowy. Próbujemy 880. 55, uwaga, gdzieś to gdzie będzie? Skąd pochodzi kierunkowy? Plus 253 6 5 4. Próbujemy 231. Ciekawe dokąd. Plus 90 950. Uwaga, dzwonimy. Próbujemy bongore, haczyk, bongore, cia, cia, cia. Oh shit, Holandia.
Nie będziemy dzwonić kiedyś na może będziemy dzwonić. Hard, hard, hard. Do Japonii może trzeba teraz zadzwonimy. No line, stala, sama like the shoes. So come down, mailing down. Squiggles come down. Dobra, próbujemy plus 38. Co?
Na razie ja zaraz wyjdę, okej?
A co?
No bo na razie mam chcę zjeść.
Ej, wiesz jakie... Ej, wiesz jak jest zgadnij, jak jest krągowy do Holandii?
Zaraz ci powiem.
Dobra, ja tu sobie poczekam.
Nie.
Ale co?
Dobra. Zaraz ci pokażę, jak salto robię.
Dobra. Bongore haczyk, bongore ciocia. Próbujemy 44. To jest pewno chyba. A do Wielkiej Brytanii to jest chyba Terbaryk. Próbujemy 49. To jest ciekawy kierunek. Oh shit! Od razu 6 liczb i mamy od razu Niemcy, Germany. Mamy billing połączeń. Dobra, próbujemy. Chyba to jest nie pamiętam, to jest. Weź mnie nie strasz. Jaki 556. Oskar. Mała. Ja pierdzielę. Szwecja! Oh my god!
No weź mnie. Plus 40. Mamy 320.
Nie zje, nie zje, nie zje. Przyjadą dopiero zje kolację.
Ja Prozę piosenkę naukowe. Plus 100 nie ma. 250 każdy.
Grzeje.
Krystian.
No jestem taki jak
7 plus 7 na pewno do Rosji czat. 325, 551, 2, 3, ale dziwny numer do Rosji. 900, 600, 5, nie ma takiego numeru czat. 70 plus 1 do Rosjanki.
Nie wiem, o której przyjedziemy, to sobie jeszcze dzisiaj pojeżdżę. Oni tak, tak, może jutro przyjadą.
No tak,
Ale nie, bo nie wiadomo, może z babcią przyjadą. Może. Przed chwilą babcię.
Ej, dobra, czat. Dobra, czat. Idziemy czat rozwalić. Dobra, dzięki za oglądanie. Na razie.
gdzie?